Nacisk terminowy, prawda? No musimy do końca lutego. Który mamy luty? 18, 19? Ile nam zostaje dni? No niewiele. Nawet nie ma czasu zwołać kolejną komisję. Niestety to są sprawy tak wielkiej wagi. Likwidacja trzech szkół, które powstawały w takim mozole, trudzie, z którym wszyscy z Państwa jesteście związani sercem. No nie będę tutaj już elaboratów rozwijał. Wiemy, o co chodzi, proszę Państwa. Takich rzeczy nie można chlas, chlas, chlas i nawet tłumaczenie, że to jest jakiś początek, jest tylko wybiegiem. Moim zdaniem, panie burmistrzu, i wydaje mi się, że uczciwie pan powinien do tej kwestii się przyznać, my wszyscy, którzy żeśmy na tych komisjach głosowali, byliśmy za tym, żeby odczytać ten protokół. Nikt się nie wstydzi. To, że tam są jakieś może drobne uchybienia, czy ten, no to już powiedzmy, protokoły nie były jeszcze zweryfikowane, nie były przez nas przeczytane, one są, że tak powiem, surowe. Ale to generalnie, jak tu stwierdził pan przewodniczący, sens jest zachowany. Wiernie. Drodzy Państwo, temat został rzucony na gorąco. Takie sprawy nie rozważa się, nie podejmuje się takich decyzji jak likwidacja na chwilę przed.